Cześć, witam was bardzo serdecznie na tym odcinku e, z W W dwa. Nie wiem, jak to nazwać, ale to jest W W dwa. E, tak. W W dwa, pamiętajcie, W W dwa. To znaczy Wo-, World, y, coś tam, World, y, jakaś tam gra, World, y, o, w papcie jednym, nie pamiętam. Ale W W dwa. Stwierdzimy to W W dwa. To znaczy mamy takiego ludka z bronią. Oj, oj. <laughs> Co my mamy tu? A, nie mam do testowania żadnych broni, dobra. A nie, mam do testowania bronię. Dobra, do testowania mam A W P, karabin, drugi karabin. Dobra. Mm, to zostaniemy przy M jeden. Dzisiaj będzie test, y, M jeden. Tu jest. O kurwa. A nie, za tysiaka jest. Kurwa, ja pierdolę. Dobra. Na razie mamy M jeden, Japończyk. A co możemy wybrać? O kurwa, Stany Zjednoczone. Y, jak tu się wybrać? Stany Zjednoczone. Posażenie. Wyposażenie Niemcy. To Stany Zjednoczone, Niemcy. To już jest lepszy. Jak widzicie, Niemcy są lepsi. O kurwa. Mamy kamizelkę. Mamy granata. Mm. Co tu jest? Granat. Tej, y, taktyczny. O, granat taktyczny. Mamy granat, mo-, koktajl Mołotowa. A to było takie, wiecie, po prostu, żeby pokazać, co jest, gdzie, co i jak. Tak. Mamy bitwę. Mamy M jeden. Dzisiaj będziemy grać tylko M jeden. Bo na stanie mamy tylko M jeden. Zobaczymy, jak się gra M jeden. Poczekaj. Wypierkwaszaj! Dobra, dwóch zabitych. Na moim koncie dwóch zabitych, pancerz zero. O kurwa, pancerz zero, ja pierdolę. Mniejsza z tym. O kurwa, teraz będziemy latać z, z czym kurwa? Będziemy latać z tym.
Z pistoletem. Giń, szmato! O kurwa, zabił mnie, kurwa, jedna szmata pierdolona. Poczekaj. Co tu się kurwa odpierdala? Zabicie. Dobra, nauczymy się strzelać w ogóle z tej M jeden. Poczekaj. O, profesjonalnie zabity. Kutas jeden. Jeden kutas zabity. Drugi kutas zabity. Trzeci kutas zabity. Będzie czwarty. Czwarty zabity. O kurwa, dobra. Tu jest jakiś kurwa spam ludzi. Lecimy do spamu ludzi. A nóż, a nóż. Mi to przypomina bardziej... Eee, grałem dużo e, w C S a, e, w Global Offensive i to mi nie przypomina Global Offensive, to jest bardziej taka gra, żeby sobie strzelać do ludzi. Tak do ruskich. Tak, żeby postrzelać sobie do ruskich. Powiem wam, nie umiem strzelać. Zjazd, kurwy, zjazd, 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 kurwo. Zjazd, kurwa, jest. Dobra. Jeden zabity. Kurwa, z tego pistoletu. O kurwa, zabity jestem. Dobra, chuj. Chuj, że jestem zabity. Ale... Ale wynik nadrabiamy czymś. Powiem wam. Dobra, przetestujmy sobie najpierw to... Dobra, przetestujemy sobie granata. Granat jak zwykle. Wleciał granat. A to jest mgielny. Mgła jest w chuj. Niepożądana tu. O, tu jest odrodzenie. Kurwa, zginąłem drugi raz. Trzeci albo drugi raz zginąłem, nie wiem. Jakiś telefon wyjąłem. Nie wiem, chuj. Chuj, jakiś telefon wyjąłem. Żeby nie było. I tępimy skurwielów. Poczekaj, tu będą się odradzać. O ty kurwo, szmato pierdolona. Za mną stoisz. Tak, trzeba tępić kurwa jedną szmatę. O kurwa.
Zginąłem. Dobra, nie idę tam. Ja sobie pójdę za tym gościem. Będę chronić tego gościa. Jest nic. Dobra, w tym pomieszczeniu jest raz. Dobra, wygrana jest jedna wygrana. Zwycięstwo, co my dostaniemy za to, że, że wygraliśmy. O kurwa, jestem na drugim miejscu, to znaczy siedemnaście zabitych, dwa pokoje, plus yy, aj, plus pięć zgonów. Dobra, trzeba po prostu, chuj wie, co zrobić. Prezent, dobra. Ulepszamy kamizelkę, szósty level. O, mamy kamizelkę. <clears throat> Odbierz sobie czterysta tych pointsów. Tak, bitwa. Eee, dobra, robimy tą bitwę. Tak. Dobra, cztery minuty runda. To tak praktycznie jak w C S-ie, kurwa. cztery minuty runda. Mogę kurwa postrzelać snajperki, kurwa, nienawidzę tego. Gdzie jest skurwysyn? Ja pierdolę. Pomocy! Zejdę sobie tutaj delikatnie. Zejdę. Tu coś się dzieje. Eee, jest jeden. Był gdzieś. Sobie pobiegniemy. Kurwa, nie trafiłem w dziurę. Zadymka. Wchodzimy, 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 wchodzimy w zadymkę. O kurwa, co, co tu się odpierdoliło? Dobra, chuj, już wiem, co tu się odpierdoliło, zginąłem. Tu się coś odpierdoliło, bo zginąłem. Już wiem, z jakiej przyczyny zginąłem, ale chuj. Dobra, tu będą wychodzić. Raz. Dwa. To będzie trzy? Nie, nie będzie trzy. Kurwa, z jakiej góry oni kurwiają?
Gdzieś było. To znaczy tu mogę zabić. Raz. Dwa. O kurwa, co ja zrobiłem? <laughs> Nie się z tym. Ale są zajebiści ci. To powiem wam, to jest zajebiste w tej grze, że widać, to widać, że no slimy widać. Tak jakby widać, kto cię zabił i w ogóle pokazują animację. Kto cię zabił. Dobra, tu będą truć kurwa gazem. Dobra. Nie się z tym, dobra. Druga wojna światowa. O kurwa. Coś mnie uciążyło. Tu ten swój. O kurwa. Dobra. Tu ten kutas mnie zabił. Tak, dobra, tu są moi. Chodzimy sobie tu gdzieś. Tak, tylko to jest na telefonie dupne, że to wszystko leci na automacie. Można ustawić sobie na ręczne, ale... O ty kurwa, dobra, zdjęty, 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 zdjęty. Dobra, dwóch zdjętych. Trzech zdjętych. Cztery będą zdjęte. A nie, chuja, cztery zdjęte już, chuj. Nie będzie czterech zdjętych. Powiem wam bardzo serdecznie. O kurwa. <laughs> dziesięć, dziewięć razy, a, dziewięć razy zdechłem. Cztery razy zdechłem, dziewięciu zabiłem, trzy pokoje. I spoko. Jest git majonez. I powiem ci, dobra, kontynuuj. O, level siódmy, jak widzicie. Kontynuuj. A W P jakąś dostałem, obróżkę jakąś dostałem. Tak. Mm.
M jeden. A, osiemdziesiąt kafla, ojoj, złota. Nie mamy tylu. Dobra, możemy ulepszyć to. Raz, dwa i trzy. A nie, zabrakło mi. Chuj. Jak mi zabrakło, to chuj. Dobra, będzie rozgrywka. No dobra, chuj. Jest M jeden, zajebiście. M jeden pozwól mi się wykazać. osiemdziesiąt osiem, kurwa. Niemcy. Pamiętajcie, Niemcy są zajebiści. W takich grach Niemcy, U S A to jest zajebisty. Japonia. Nawiązując do, powiedzmy, drugiej wojny światowej albo coś. To tak w skrócie. To znaczy, nawiązując do drugiej wojny światowej, to wiecie, Niemcy, Rosja, U S A. Tak. Japonia też jest spoko. Tak, to jest recenzja, kurwa, nie wiem czego, ale... Kurwa, jest jakiś, kurwa, sposób, kurwa, żeby wejść, kurwa, do samolotu. Nie było w tych czasach, kurwa. A w tych czasach nie było samolotów, okej, rozumiem. Jak chcesz sobie pograć w taką starożytną, kurwa, bijatykę? Kurwa, zabili mnie. Ja pierdolę. Ile ja razy zginę, kurwa, w tym. Dobra, wyjeb! Oj, wyjebałem granata. Gdzieś wyjebałem granata, nie wiem gdzie. Ale chuj. Dobra, pokaż się, skurwysynie. Takie bitwy przedwojenne to są zajebiste e, gry. Powiem ci, takie gry przedwojenne to wojenne to jest zajebiste. To nawiązuje do C S a tak praktycznie. Takiego... Mm, nie wiem, czy do C S a, tylko to nawiązuje do takich starych gier, takich, nie wiem, jak się to powiedzieć, takich, mm, nie wiem, Takich starożytnych gier jak ten. I dziesięć lajków to znaczy następna część tego, następna część, że w następnym odcinku przetestujemy inną broń. Tak. M jeden. M jeden się sprawdza w życiu. W życiu wojennym. Nie pamiętam. Pamiętajcie, tylko M jeden w moim życiu. Kurwa, jakiś rewolwer wyjąłem. Dobra, medyk, medyk. Medyk, kurwa. Nienawidzę tego. Ja zawsze lubię tutaj taki sobie krzyknąć medyk albo coś. Medyk! Tylko zapomniałem, że to nie jest Team Fortress. Tam, gdzie masz medyka, masz kurwa apteczkę. Dobra, pięć razy można apteczkę wykorzystać, dobra. Jak macie jakieś pomysły na challenge, co można zrobić w tej grze i w ogóle, możecie pisać w komentarzu. Wiecie, tak na spokojnie. Skit majonez. O kurwa, dobra. Giń szmato pierdolona. Ojoj. Trzeba się wziąć za siebie, tak zrobiłem. Kurwa mać! Nie zdążyłem. Ja pierdolę. Dobra, jestem na trzecim miejscu. Na trzecim miejscu. Dobra. Tutaj można, co, co można dodać? Yy, dobra, granata można. Ulepszymy sobie. A, da się. A nie, mam sto. Kurwa, nie ulepszę. Yy, co to jest? Dobra, jakaś radiostacja, bazuka, mm, tarcza, miotacz. A, miotacz od dziesiątego to chuj.
Dobra. A, za czterysta, dobra, chuj. Nie chuj. Co można tu ulepszyć? Nic. Praktycznie nic. A nie da się. Jakiś miotacz ulepszymy. O. Odbierzemy jakąś, nie wiem. W toku, w toku. Co tu jest? Zabij dwudziestu... Dobra, chuj. Nie damy rady. Dobra, ostatnia bitwa, bo nie chcę tego przedłużać. Tak plus minus. M jeden, recenzja M jeden. O, dobra, to jest, nie wiem, Paryż. O kurwa, Paryż. Jakiś jebany Paryż. A nie, to jest London, Niemcy, nie wiem. A, dobra, to są Niemcy. To już widać po tej rasistowskiej chorągiewce. To są Niemcy, dobra. Powinien to być kurwa Bel... Berlin, Berlin. Berlin no ma... Motherfucker, Berlin no motherfucker. Dobra, Francja. A, Francja tu jest. Ja pierdolę. Kto we mnie kurwa strzela? Ty chuju jeden zajebany. Ty pieprzony skurwysynie. Gdzie kurwa? Gdzie kurwa do mnie strzelasz? Kurwa medyk! Kurwa. Za późno wziąłem kurwa. Mać. Dobra. Nie wiem jak to wyjdzie w praktyce, ale kurwa medyk. Medyk! Medyk! Medyk, gdzie jesteś kurwa medyku? Medyk! Medyk! Strzelanie. Medyk! Medyk! Coś, coś nie pykło. Medyk! Medyk! Tak jakby zhakowałem grę. Chuj. Medyk! Pancerze. Medyk! Kurwa. Zajebisty gość. Zajebisty gość, który mnie kurwa napierdalał. Dobra, trzeba to wygrać. Tą jedną chociaż serię trzeba wygrać. Nakurwiamy!
Niemcy w moim życiu. Gdzie kurwa Niemiec? Kurwa, przeładowanie szybciej. Medyk szybciej. O ty kurwo. Jest jeden, kurwa. Przeszedł, kurwa, przez granicę, kurwa, no ty. Kurwa mać. Ja pierdolę, jak ja to kocham, kurwa. Dobra, trzeba sukinsynów zabić. Medyk! Co tu się stanęło? Co tu mi pykło? Nie pykło, nie siadło. A jest, pięknie siadło. Raz, dwa, trzy, cztery. Medyk w moim życiu. pięć sekund do końca. Chociaż jeden kill. Dobra, jest, jeden kill jest. Dobra, jeden kill jest. Powiem wam, bardzo serdecznie polecam. O, jestem na pierwszym miejscu, dwadzieścia dwa udupionych gości. Nie wiem gdzie, ale... A chuj im w dupy. Tak, chuj im w dupy. Dobra, na tym y, panu zakończymy tą piękną, ale estetyczną rozgrywkę. I pamiętajcie, dziesięć lajków to jest następny film z tej serii. Tak, następny film z tej serii. Z W W dwa. I polecam oglądać do końca i, i być na bieżąco po prostu.